Pogoda za oknami nas nie rozpieszcza. My cały czas zamknięci w domach, seriale na Netflixie najprawdopodobniej już obejrzane, więc co ze sobą począć? I wtedy przychodzimy my z naszymi ulubieńcami na YouTubie, żeby Was trochę zainspirować. Zobaczcie sami.
Wybrałam kanał Karola Paciorka, czyli Imponderabilia. Znajdziecie tam wywiady, a właściwie rozmowy z osobami ze świata mediów, jak na przykład Anita Werner, z aktorami jak Tomasz Kot czy politykami. I tutaj warto zaznaczyć, że Karolowi udało się przeprowadzić wywiady z każdym z kandydatów na urząd prezydenta z wyborów z dwa tysiące dwudziestego roku. I mimo tego, że mm, te rozmowy trwają tak średnio dwie trzy godziny, to myślę, że każdy z Was odkryje coś nowego, a przy tym nie zanudzi się.
Wybrałam kanał Mietczyński. Powiem Wam szczerze, że na co dzień nie oglądam YouTube'a, bo najzwyczajniej w świecie się tym nie interesuję. Pomyślałam jednak o kanale, który towarzyszył mi jeszcze w licealnych czasach. Miałam wówczas rozszerzony język polski, a co się z tym wiąże? Naprawdę sporą liczbę lektur do przeczytania. Właśnie wtedy odkryłam kanał Mietczyńskiego, prowadzony przez Bartłomieja Szczęśniaka. A na troszkę starszym koncie tego kanału możecie znaleźć taką serię jak Streszczenia lektur. Mieciu w zabawny, troszkę wulgarny, ale mimo wszystko rzeczowy sposób streszcza i opisuje najważniejsze lektury polskie. Właśnie ta seria pomogła mi e, przejść przez e, naukę lektur w szkole, a także w pewien sposób przygotować się do matury z języka polskiego. Obecnie kanał ma ponad osiemset tysięcy followersów, subskrybentów i możecie tam znaleźć taką serię również jak Masochista, gdzie Mieciu w swoim stylu opisuje, recenzuje czy omawia um, filmy czy inne elementy popkultury, a także seria Nie mam pojęcia co robię, gdzie Mietczyński przygotowuje posiłki według pozornie banalnych przepisów. Ja osobiście polecam Wam ten kanał, bo podczas oglądania tych filmików możecie nie tylko się pośmiać, ale także dowiedzieć się ciekawych czy interesujących rzeczy.
Masa muzyki, nostalgia, zestawienia i podsumowania. Tak można scharakteryzować content kanału Younger Days, który chciałbym polecić. Jest to kanał dość nietypowy, ponieważ jego twórcy, czyli pochodzącego z Holandii Maxa, w ogóle na nim nie zobaczymy. Założeniem kanału jest wyzwalanie uczuć nostalgii i przywoływanie wspomnień za pomocą muzyki. Tym sposobem na kanale zobaczymy między innymi podsumowania największych przebojów danego roku, czy największych hitów danego artysty. Znajdziemy tutaj także podsumowania tematyczne, między innymi zestawienia piosenek z kategorii Guilty Pleasure albo poszukiwane przez wielu internautów ścieżki dźwiękowe do wiralowych memów.
Dla osób, które chciałyby choć trochę poznać twórcę kanału, ciekawe mogą okazać się także jego subiektywne zestawienia, w których prezentuje między innymi swoje najczęściej słuchane piosenki danego miesiąca. Choć kanał może wydawać się nieco monotematyczny, to jestem pewien, że spodoba się każdemu entuzjaście muzyki popularnej.
Chciałabym Wam polecić kanał o nazwie Karolina Anna, który wybrałam nie ze względu na zbieżność naszych imion, ale z uwagi na naprawdę fascynujące treści, które się na nim pojawiają. Karolina prowadzi swój kanał od około czterech lat i początkowo skupiała się ona głównie na treściach lifestyle'owych, jednak od mniej więcej trzech lat pojawiają się tam zagadki kryminalne. Przybliża ona swoim widzom postaci takie jak na przykład Ted Bundy czy Mary Bell, ale także wiele mniej znanych spraw, które dzięki jej interpretacji wydają się bardzo interesujące. Karolina przedstawia także psychoanalizę wielu postaci, dzięki którym możemy poznać psychikę zarówno morderców, jak i ofiar, i także to, co doprowadziło ich do danej sytuacji. Jako ciekawostkę warto dodać, że dobiera ona makijaż pod miniaturkę swoich filmów, w związku z czym gdy widzimy na przykład fioletowe napisy, to właśnie takiego makijażu można się spodziewać. Polecam ten kanał wszystkim fanom dobrych zagadek kryminalnych.
Jeżeli uważasz, że historia to nuda lub bardzo słaby temat, ten kanał może być dla Ciebie idealny. Historia bez cenzury to program popularno-naukowy o wspomnianej już tematyce. Dowiesz się dzięki niemu o wiele ciekawych informacjach, którym nauczycielom nie przyszłoby do głowy mówić na lekcji historii. W sposób zabawny, wykorzystując śmieszne gagi, memy lub śmieszne sytuacje, dowiesz się o wiele więcej niż z podręcznika szkolnego. Bez poprawności politycznej dowiesz się, kto po kim rządził oraz jakie skutki tych działań przynosiło w przyszłości. Historia bez cenzury to program, którym spędzisz wiele godzin wysłuchując ciekawych informacji z życia królów, władców czy innych postaci. Jak mawiał Churchill, historię piszą zwycięzcy. A czy ty napisałeś już swoją?
Daily Dose of Internet to kanał, na którym nie znajdziecie odpowiedzi na egzystencjalne pytania, ani e, na to, ile prawd istnieje i która jest tą najprawdziwszą. Jest to kanał o bardzo e, lekkim, można powiedzieć, usposobieniu. Znajdziecie tam e, krótkie zlepki różnych śmiesznych, zapierających dech w piersiach filmików, e, które tak naprawdę ucieszą może, wasze tro- może trochę waszą duszę. Zobaczycie słodkiego kotka albo piękny widok, kiedy ktoś e, akurat skacze ze spadochronem. Mm, polecam Wam ten kanał zdecydowanie w trakcie sesji, kiedy e, potrzebna, potrzebny jest ten oddech od rzeczywistości i chwila po prostu relaksu.
Od nas to już wszystko na dziś. Jeśli spodobali Wam się jacyś nasi ulubieńcy lub jeśli również ich oglądacie, koniecznie napiszcie to w komentarzu, a my tymczasem zapraszamy Was na naszego Instagrama oraz Facebooka.